Cześć! Nazywam się Michał Szymanderski-Pastryk i prowadzę agencję wyspecjalizowaną w marketingu społecznie zaangażowanym. Ten film jest pierwszym z dłuższej serii pod tytułem Akademia Przedsiębiorczości Społecznej. W tej serii omówię zagadnienia związane z promocją i sprzedażą usług lub produktów przez podmioty ekonomii społecznej. A w tym filmie skupimy się na tym, jak w ogóle opracować produkt lub usługę, bo to jest pierwszy i podstawowy element, na którym organizacja powinna się skupić. Na wstępie jeszcze krótka deklaracja. Mam głębokie przekonanie, że N G Osy powinny mieć kilka źródeł finansowania. Stawianie wszystkiego na jedną kartę, na przykład na dotację, a w szczególności od jednego grantodawcy, jest niezbyt bezpieczne. A ponadto ogranicza niezależność. A niezależność jest organizacjom potrzebna. Niezbędna nawet, jeżeli mają one realizować swobodnie swoją misję. N G Osy mają niesamowity potencjał do sprzedaży swojej oferty, tylko często o tym nawet nie wiedzą i nie umieją się za to zabrać. Ta seria ma właśnie pomóc Wam od A do Z przejść przez proces tworzenia produktu lub usługi, ustalania ceny, pozycjonowania na rynku, marketingu i sprzedaży. Niestety nie pomogę Wam w kwestiach formalno-prawnych. Mimo tego, że mam wykształcenie prawne, nie pracuję w tej branży, więc nie chciałbym nikogo wprowadzić w błąd. Ale jest wiele innych miejsc, chociażby z portalem N G O kropka P L na czele, gdzie znajdziecie wszelkie niezbędne informacje w tym zakresie. Przejdźmy do konkretu. Jak opracować produkt? Mówiąc produkt, mam na myśli również usługę. Chodzi po prostu o opracowanie konkretnej, czytelnej dla potencjalnego klienta oferty. I tutaj krótka anegdota, która właśnie zainspirowała mnie do nagrania tego filmu. Niedawno udzielałem konsultacji bardzo fajnej organizacji, która zajmuje się stratą okołoporodową. Prowadzi bezpłatne grupy wsparcia, wyjaśnia rodzinom, jakie mają prawa w przypadku takiej sytuacji, ludzie pobierają e-booki dotyczące straty okołoporodowej. No ogólnie robi kawał dobrej roboty. I ta organizacja, jak wiele innych, poszukuje źródeł finansowania. Zaczęła więc organizować odpłatne kursy dla osób, które chcą zmienić pracę. No i zapytacie, dlaczego organizacja zajmująca się stratą okołoporodową prowadzi kursy przebranżawiania się? Bardzo dobre pytanie. Również je zadałem. Otóż organizacja nie chce komercjalizować swojej działalności dla osób, które potrzebują wsparcia, więc wymyśliła inną ofertę, która w jakiś sposób jest związana z jej kompetencjami, ale w dość odległy. I to jest bardzo powszechny schemat, który powtarza się w różnych N G O sach. Organizacja robi coś dobrego, pomaga ludziom, którzy naprawdę tego potrzebują. No i co? Ma zacząć sprzedawać te usługi, dla dostarczania których za darmo właśnie powstała? No nie, więc wymyśla ofertę, która niby jakoś jest powiązana z tym, co organizacja umie robić, ale nie jest bezpośrednio związana z tym, jak ją ludzie postrzegają, z czego jest znana i za co ludzie jej ufają. Ja osobiście doskonale rozumiem, że liderzy i liderki organizacji podejmują takie decyzje. Przecież nie chcą odbierać beneficjantom działań swojej organizacji dostępu do pomocy. Więc co taka organizacja ma zrobić? W tym konkretnym przypadku rozwiązaniem było przygotowanie weekendowych, pogłębionych kursów i warsztatów dla osób, które doświadczyły straty okołoporodowej i ich bliskich. Naturalną grupą docelową są wtedy osoby, które już skorzystały z oferty bezpłatnej organizacji i jej ufają, a to poniekąd byłoby jej takim rozszerzeniem o moduł płatny. I to jest okej. Można nawet założyć, że na przykład dwadzieścia procent miejsc na takich warsztatach byłoby dla osób, których nie stać na to i te odpłatne by to finansowały. No dobra, a więc po tej krótkiej anegdocie, co jest pierwszym krokiem, który należy wykonać przy tworzeniu produktu w organizacji pozarządowej? Zmapować zasoby. W przypadku wspomnianej wcześniej organizacji miała ona do dyspozycji grupy wsparcia, które prowadzi, listę mailingową osób, które pobrały jej e-booki, osoby umiejące prowadzić warsztaty, zaufanie osób, które skorzystały z jej wsparcia w okresie straty okołoporodowej oraz zaufanie personelu medycznego w szpitalach. No, idealny zestaw, żeby zacząć kontaktować się z potencjalnymi klientami i oferować im konkretną usługę. A dla beneficjentów działań naprawdę jest ok powiedzieć, że część działań jest bezpłatna, a część jest odpłatna, żeby móc właśnie utrzymać tę ofertę bezpłatną. A więc planując wprowadzenie produktu lub usługi w swojej organizacji, w pierwszej kolejności zmapuj zasoby, jakimi dysponujesz. Kto jest waszą aktualną grupą docelową? Kto wam ufa? Jakiego typu usługi lub oferty możecie niskim kosztem wprowadzić? Jakie macie zasoby materialne do dyspozycji? Sale, nagłośnienia, kamery? Jakie umiejętności posiada wasz zespół? Po zebraniu tych wszystkich informacji w naturalny sposób zaczniesz mieć wyobrażenie, jaki produkt może oferować twoja organizacja i kto go może chcieć od niej kupić. Ale spisz to na kartce lub w komputerze, a nie tylko miej w swojej głowie. Niech te wszystkie zasoby staną czytelnie obok siebie. I gdy już masz pierwsze pomysły na ofertę twojej organizacji, zacznij sprawdzać w Google, kto oferuje podobne usługi. Sprawdź oferty innych firm, zobacz, jak one komunikują opracowaną przez ciebie ofertę, czy na przykład ich usługi nie są sprzedawane w ramach jakichś pakietów albo razem z innymi usługami. Może się okazać, że branża, w którą chcesz wejść i produkty, które chcesz oferować, na przykład standardowo są sprzedawane wraz z inną usługą. I pytanie, czy możesz na takie zapotrzebowanie odpowiedzieć? Ogólnie na tym etapie twoim zadaniem jest sprawdzić, czy oferta, która przyszła ci do głowy, istnieje na rynku.
I wiem, co może tutaj się pojawić w głowie części osób, ale przecież skoro wymyślę ofertę, której nikt inny nie oferuje, to wchodzę na tak zwany Blue Ocean, błękitny ocean, czyli cały rynek mój. Tak, teoretycznie tak. Tylko poszukiwanie kompletnie nowych rynków i tworzenie nieistniejących usług to raczej domena startupów, które chcą mieć milionowe zwroty z inwestycji. I żeby nie było, że to jest tak, że ja jakoś zniechęcam do wymyślania nowych usług. Jeżeli opracujesz produkt, który naprawdę jest innowacyjny i wiesz, że jest na niego popyt, to idź to i go promuj. To faktycznie jest sytuacja, o której marzy wielu. I znam kilka organizacji, którym się to udało. Między innymi aplikacja dwa do dwóch, która opracowała rozwiązanie ułatwiające N G O-som zarządzanie projektami i finansami. Ale wiecie, większość aktualnego popytu na rynku nie jest na jakieś super innowacyjne usługi, tylko na rozwiązania, które są ludziom po prostu znane i potrzebne. Jak potrzebuję pomalować ścianę, szukam malarza. Jak chcę zamówić jedzenie na wydarzenie, to dzwonię po catering. Jak potrzebuję szkolenia z H R-u, to szukam specjalisty w tym zakresie. Nic innowacyjnego. Większość usług nie jest innowacyjna i nie ma w tym nic złego. A więc w większości przypadków twoja organizacja może dostarczać jakąś taką typową usługę. Istotne jest to, żeby wpisywała się ona w re-, w realne oczekiwania rynku. Więc wykonaj research, sprawdź, jak wygląda oferowany tego typu produkt lub usługa i jak wygląda to u innych podmiotów. Musisz zrozumieć, jakie są oczekiwania klientów w zakresie dostarczania tego typu produktu. Następnym krokiem jest dostosowanie niszy. I na tym etapie wysypuje się niestety wiele osób, ale nie tylko N G O sów, co również po prostu wielu przedsiębiorców. Mapując zasoby, powinieneś lub powinnaś opisać swoją aktualną grupę docelową, do której twoja organizacja dociera. I teraz tak, posłuchajcie. Wiele usług i produktów jest dość generyczna. Na przykład ja zajmuję się marketingiem. Ile jest innych firm, które zajmują się marketingiem? No multum. Ale moim obszarem specjalizacji jest marketing społecznie zaangażowany. Rozumiem, czym są projekty, sprawozdania, rozliczenia, mindset osób pracujących w N G O-sach, różne formy współpracy z instytucjami publicznymi, rzecznictwo. Zwracam uwagę na wartości, ale czy narzędzia, których używam w swojej pracy, zasadniczo różnią się od innych firm marketingowych? Uczciwie mówiąc nie. Z moimi zasobami swobodnie mógłbym obsługiwać firmy z branży e-commerce. I to niestety jest częsta pokusa początkujących przedsiębiorców. Bo po co mamy się ograniczać? Niech nasza oferta będzie dla samorządów, korporacji i instytucji kultury. Bo dlaczego by nie, skoro dajmy na to organizacja decyduje się prowadzić szkolenia z well-beingu w miejscu pracy. I w zasadzie mogłaby je prowadzić we wszystkich tych miejscach.
Ale wybranie niszy jest kluczowe. Musicie określić, do kogo chcecie się skierować ze swoją ofertą. Co was różni od wszystkich innych przedsiębiorstw, które działają w tej samej branży. Istotne jest to, żeby wybrać niszę, do której jesteście już poniekąd predestynowani przez waszą działalność i grupę docelową, którą już posiadacie. Bo to właśnie te osoby są waszymi potencjalnymi klientami lub będą was polecać. Nie zastanawiajcie się nad tym, komu jeszcze możecie sprzedać wasz produkt, tylko zastanówcie się nad tym, jaka osoba z największym prawdopodobieństwem będzie chciała go kupić. To właśnie ta osoba jest waszym klientem. Ja, ja wiem, że wielu osobom zapali się lampka. Oj, ta grupa jest bardzo mała, ciężko będzie się z tego utrzymać. Nie. Prawie na pewno nie. Zauważcie, że gdy prowadzicie działania bezpłatne, zazwyczaj problem jest brak miejsc, a nie brak chętnych. Skąd pomysł, że przy działalności odpłatnej nagle ludzie przestaną mieć te potrzeby? W Zakopanem jest agencja marketingowa, która obsługuje tylko lokalne biznesy nastawione na turystów. Niby malutka nisza, wiecie, małe miasto na południu Polski. A myślicie, że mają problem ze znalezieniem klientów? Przecież lokalny biznes tysiąc razy szybciej zaufa im niż jakiejś agencji z Warszawy czy nawet Krakowa. Wybierzcie niszę, skupcie się na niej. Nie przygotowujcie oferty tak, aby przypadkowo kogoś nie wykluczyć. Napiszcie ją tak, żeby była skierowana konkretnie do waszej niszy, a nie innych osób. I dopiero jak już będziecie mieć pewność, że udało wam się osiągnąć w tej niszy wszystko, każdy już kupił od was usługę, wtedy możecie faktycznie zacząć rozszerzać ofertę i docierać do innych osób docelowych. Wystrzegajcie się tworzenia produktu, który jest dla wszystkich. Stwierdzenie, że jak dla wszystkich, to dla nikogo, jest naprawdę bardzo prawdziwe w tym kontekście. Klienci chcą mieć poczucie, że oferta jest przygotowana pod ich konkretne uwarunkowania i potrzeby. I naprawdę nie bójcie się zbyt małego rynku. Szansa, że wybierzecie grupę, która jest za mała, jest minimalna. A więc przypomnijmy. Przy tworzeniu produktu musisz zwrócić uwagę na kilka podstawowych kwestii. Po pierwsze, jakie posiadasz zasoby w organizacji? I tu zwróć uwagę na odbiorców, których już posiadasz, kompetencje w zespole oraz zasoby materialne. Ponadto sprawdź, czy produkt lub usługa, która ci przyszła do głowy, jest oferowana przez inne podmioty i w jaki sposób ją sprzedają. Oraz dostosuj niszę. Wybierz w obrębie jakiej niszy będziesz sprzedawać i promować swoją usługę. To są absolutnie podstawowe pytania, na które musisz sobie odpowiedzieć, wprowadzając ekonomię społeczną do twojej organizacji. Wiele organizacji to są w praktyce już małe firmy, które mogłyby swobodnie wprowadzić działalność odpłatną. Wszystko jest kwestią opracowania produktu lub usługi, który, która w naturalny sposób będzie współgrała z innymi działaniami fundacji lub stowarzyszenia.
Życzę Ci powodzenia w działalności. Inne tematy związane z komercjalizacją oferty organizacji pozarządowych rozwijam w kolejnych odcinkach Akademii Przedsiębiorczości Społecznej. A jeżeli czujesz, że pominąłem temat, który chcesz, żebym rozwinął, daj proszę znać w komentarzu. Będzie to dla mnie dobra wskazówka przy nagrywaniu kolejnych filmów. Dzięki za poświęcony czas i powodzenia.